Pora na krótką historię naszego kolejnego śmiałka.
Nazywam się Krystian Matuszewski, mam 24 lata i mieszkam w Warszawie. Aktualnie zajmuję się tradingiem, czyli zarabianiem na rynkach finansowych. Spekuluję, czy cena pójdzie w górę, czy w dół. W tradingu myślę, że najważniejsza jest ta wytrwałość, której nauczyłem się na pewno w sporcie, w moim życiu sportowym.
Krystian miał 7 lat, jak go zaprowadziłam na piłkę nożną.
Ja byłem jego trenerem. Miał ogromne predyspozycje zostania piłkarzem marki światowej.
Miałem zaproszenia z klubów europejskich, czyli Manchester United był pierwszy, później byłem zaproszony do Sportingu Lizbona, ale niestety tej szansy nie wykorzystałem i wróciłem do Polski. Przede wszystkim nie byłem gotowy na presję związaną z graniem w piłkę na tak wysokim poziomie. Byłem przygnębiony, nie wiedziałem za bardzo, jak sobie poradzić z tą presją, jaka na mnie była.
Podejście tutaj, strona psychiczna młodego zawodnika jest najważniejsza. Własna praca nad swoją głową to jest 90% sukcesu. Reszta to jest ciężka praca i talent.
Wychowywała mnie tylko mama i nie mam kontaktu z moim biologicznym ojcem. To był taki okres w moim życiu, gdzie była taka pustka i Paweł tą pustkę zastąpił.
Los chciał, że poznałem mamę Krystiana, która przychodziła na treningi, kibicowała. Tak się to rozwinęło, że wzięliśmy ślub, staliśmy się rodziną i mogę powiedzieć w tej chwili, że jestem tatą Krystiana.
Paweł stał się dla mnie nie tylko trenerem w piłce nożnej, w sporcie, ale też trenerem moim takim życiowym. Kilka lat temu na boisku zmarnowałem swoją szansę, ale teraz Ninja Warrior nadchodzę. Tato, robię to dla ciebie.
Krystian Matuszewski startował w pierwszej edycji Ninja Warrior Polska, ale nie zakończył tego występu dobrze, bo w zasadzie ten detal muśnięcia koszulką wody skończył jego wyścig.
Pięknie!
50 sekund na torze Ninja Warrior.
Chce wykręcić dobry czas. Ciężko będzie pobity rekord, ale na pewno będzie w czołówce.
Bardzo dynamicznie, szybko, nie traci sił.
Jest!
Zobacz, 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 zobacz. Naprawdę wygląda to imponująco. Świetny czas.
Tak, znakomity rezultat.
Jest! Trzymaj!
Trzecia półka w uchwycie, teraz siatka czeka.
No! Jest!
Ale tak sobie myślę, jakbym chciał wejść w skórę zawodników, którzy startowali na początku, którzy nie mieli jeszcze tej presji czasu, oni teraz muszą sobie pluć w brodę. Mogłem zrobić to szybciej.
No ale ten czas upływa, minuta i 45 sekund. Dobry wynik, jest szansa na półfinał, jest szansa na dziesiątkę.
Nie ma za dużo czasu na odpoczynek. Leć, leć, leć.
O, zobaczymy, czy ma jeszcze siłę w mięśniach. Najważniejsze to przejść i nacisnąć bazer. Przejść cały tor eliminacyjny.
Dawaj!
Tak, zdarzało się tak, że ludzie, nasi zawodnicy, którzy nie wchodzili do nas na wieżę, nie kończyli toru, kwalifikowali się do półfinału. Tu nie ma o tym mowy. Co więcej, nawet wejście może nie dać tego awansu do najlepszej dziesiątki.
Zobacz, jak powoli, zobacz, jak zmęczony, ale jednak niebywale konsekwentny jest w każdym swoim ruchu Krystian Matuszewski.
Ma szansę, ale tutaj trzeba to w pierwszej próbie pokonać. Szybciej, szybciej, szybciej! 2 minuty 30 sekund.
Czas ucieka, dawaj, dawaj, nie ma już czasu, trzeba jechać na górę.
Przypomnę, 3 minuty 11 sekund. To jest ten limit.
Dawaj! Walcz o półfinał! Jest!
Trzymasz się tak!
Krystian, trzyma, trzyma!
I szybko basen, szybko, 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 tak jest.
Pauzę, pauzę!
Pięknie! Brawo!
Powalczył do końca.
Zapraszamy, Krystian, do nas tu. Ja nie znam jeszcze twojego czasu. Wstawaj.
No to nie będziemy trzymać cię w niepewności, teraz uważaj. 2 minuty 42 sekundy. To daje ci 9. miejsce w klasyfikacji. Wiesz, że będzie ciasno.
Na styku, no.
Widziałeś, kto jest jeszcze w szatni?
<laughs> Będzie ciężko, ale wierzę w chłopaków. Jeżeli będą lepsi, jeżeli szybciej zrobią tor, to na pewno zasługiwali na to.
No to gratulujemy serdecznie, a Karolina, my tam ją widzimy, zerkamy. Jest już z kimś na dole, nie wiem z kim.